Czy naprawdę żyjesz tak, jak chcesz, a może tylko odgrywasz role, które ktoś ci kiedyś przypisał? Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, ile naszych decyzji wynika z naszych prawdziwych pragnień, a ile ze strachu, presji społecznej i cudzych oczekiwań. Czemu tak często rezygnujemy z tego, co dla nas ważne i wybieramy bezpieczne schematy? Czasem nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile takich niewidzialnych granic sobie narzucamy. Nie realizujemy marzeń, bo ktoś kiedyś powiedział, że to niemożliwe. Nie podejmujemy wyzwań, bo boimy się oceny innych. Czyli tak metaforycznie mówiąc, zamykamy się w klatce, której drzwi od zawsze są otwarte. Tylko wielu z nas nie wie, jak w ogóle przez nie przejść. Więc pytanie brzmi, czy naprawdę chcemy tak żyć? Czy pozwolimy, by lęk i schematy decydowały za nas? Więc zanurzmy się w ten temat nieco głębiej, dlatego że pierwszy krok do życia w zgodzie z samym sobą to zrozumienie, co trzyma nas w miejscu. Zapraszam do oglądania. Od kiedy się urodziliśmy, żyliśmy w świecie, który narzucał nam pewne schematy, oczekiwania oraz normy. I z jednej strony to dzięki nim uczymy się tego, jak funkcjonować w świecie, w społeczeństwie. Jednak problem pojawia się wtedy, kiedy te narzucone wzorce zaczynają tłumić naszą indywidualność. Wychowujemy się słuchając, że musimy być kimś, osiągnąć sukcesy, mieć stabilną pracę, idealny związek, dom, rodzinę. I czasem zapominamy zapytać siebie, czy to są naprawdę nasze marzenia, czy może tylko obraz, który nam wpojono. W dzisiejszych czasach, kiedy media społecznościowe są tak naprawdę wszędzie, porównywanie się stało się jeszcze intensywniejsze, stało się taką naszą codziennością. Chcąc, nie chcąc, bo czy to w mediach społecznościowych, czy w telewizji, czy gdzieś tam w internecie, widujemy idealne obrazki, perfekcyjne ciała, wymarzone podróże, życie bez jakichkolwiek kompromisów. I niestety, ale nasz mózg ma problem z tym, żeby odróżnić tą wykreowaną rzeczywistość od realnego życia, co po prostu sprawia, że my zaczynamy mieć takie poczucie, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy. Ale oczywiście ta presja nie pochodzi tylko z mediów. Ona tak naprawdę zaczyna się już w tym naszym najbliższym otoczeniu. Wśród rodziny, przyjaciół, znajomych, w pracy, w szkole, a nawet generalnie wśród naszej lokalnej społeczności. Rodzice często z zasady, chcąc dla nas jak najlepiej, nie jednej osobie mówili, musisz być kimś, musisz skończyć dobre studia, znaleźć dobrą pracę. I okej, jest to coś, co według nich było i jest dobre, tak? Więc jakby naturalne, że takie rady, a nie inne dawali swoim dzieciom. Są rodziny, w których większy nacisk stawia się na tradycję, tak? Na rodzinę, na dzieci, na małżeństwo. Powiedzmy w innych środowiskach bardziej na karierę, rozwój, właśnie osiąganie sukcesów, zarabianie dużych pieniędzy. Każdy z tych światów, tych różnych światów, w których dorastaliśmy, tak naprawdę narzucał nam nieco inne oczekiwania. Był gdzieś tam ten taki główny core, do którego każdy powinien dążyć, no a poszczególne również środowiska narzucały jakieś tam swoje mniejsze bądź większe właśnie zasady, oczekiwania i tak dalej. A my, nie chcąc właśnie narażać się na odrzucenie, na jakieś wyśmianie, krytykę, po prostu nauczyliśmy się dostosowywać, tak? Trwać nawet w tym, co nie do końca nam pasuje, żeby po prostu spełniać te oczekiwania. I oczywiście mają na to wpływ bardzo różne mechanizmy psychologiczne, które właśnie powiedzmy, że próbują nas zatrzymać w tej bezpiecznej rzeczywistości, w tej naszej bezpiecznej bańce i utwierdzają nas w przekonaniu, że to jest dobra decyzja. I jednym z takich najsilniejszych mechanizmów, który działa na nasze decyzje i wybory, jest lęk przed oceną innych. W naszej głowie działa coś, co psychologowie określają mianem mechanizmu społecznego porównania. Nieustannie porównujemy się z innymi, zastanawiając się, jak wypadamy w ich oczach i staramy się spełnić ich oczekiwania, aby uniknąć krytyki. I teraz, dlaczego to jest w nas tak silnie zakorzenione? Że ten lęk jest w stanie tak naprawdę trzymać nas przez lata w miejscu. No i bardzo często w przypadku właśnie takich mechanizmów obronnych wracamy do czasów pierwotnych, do czasów naszych przodków, kiedy to bycie częścią jakiejś grupy gwarantowało nam bezpieczeństwo, w jakimś tam stopniu oczywiście, tak? Wykluczenie natomiast mogło mieć po prostu śmiertelne skutki. I niestety, ale nadal tak jest, że nasze mózgi traktują krytykę jako potencjalne zagrożenie życia. Mimo że dzisiaj raczej z plemienia nikt nas nie wykluczy, a nawet jeśli, to my jak najbardziej możemy poradzić sobie sami, co kiedyś raczej było niemożliwe. Idąc dalej, wielu z nas nosi w sobie takie głęboko zakorzenione przekonania, które ukształtowały się już w dzieciństwie. Czyli takie myśli jak nie jestem wystarczająco dobra, dobry, nie zasługuję na sukces, czy na przykład jeśli pokażę prawdziwego siebie, to nikt mnie nie zaakceptuje. No takie przekonania często rodzą się na skutek krytyki, porównań, czy też takich doświadczeń, które nas głęboko zraniły. I z czasem stają się one takimi filtrami, przez które patrzymy na świat, zniekształcając naszą ocenę siebie oraz otaczającej nas rzeczywistości. I one mogą sprawiać, że każda porażka, powiedzmy na przykład krytyka czy jakieś niepowodzenie, wydają się katastrofą, a sukces ledwie jakimś tam przypadkiem, tak? Mieliśmy szczęście. Czyli nie jest to nasza zasługa, tylko po prostu zasługa losu, szczęśliwego trafu. Często również działamy na tak zwanym autopilocie. Powtarzamy schematy, które znamy, bo są dla nas bezpieczne i przewidywalne. Mózg lubi powtarzalność, lubi stałą i jego zadaniem jest dbanie o oszczędzanie energii, co prowadzi do unikania podejmowania wyzwań, nowych decyzji, które to wymagałyby większego wysiłku. Jeżeli interesuje Was generalnie ten temat właśnie, dlaczego boimy się zmian, to ja już go rozwijałam w jednym z filmów, link do niego znajdziecie w opisie. I takie przykłady działania na autopilocie. Wybieramy te same drogi, spotykamy się z tymi samymi ludźmi, podejmujemy podobne wybory, podobne decyzje. Czyli po prostu takie unikanie nowości w obawie przed niepewnością, niepowodzeniem, ryzykiem, potencjalną porażką, czy jakimś po prostu nawet i nierealnym niebezpieczeństwem. Mózg po prostu stawia na to, co znamy i żeby właśnie działać inaczej, no to my musimy po prostu trochę stanąć jakby w kontrze do tego, co chciałby nasz mózg. Przerwa na autoreklamę. Przypominam, że już niedługo rusza przedsprzedaż mojego produktu, który będzie świetnym narzędziem pomagającym w pozbywaniu się zbędnych rzeczy i wprowadzaniu harmonii i spokoju do domu oraz życia. Jeżeli nie chcecie przegapić premiery, to zachęcam Was do zapisania się do newslettera. Przy okazji otrzymacie również darmowy mini planer tygodniowy. Kontynuując temat mózgu, to kolejnym takim mechanizmem psychologicznym jest efekt potwierdzenia. Nasz mózg oprócz tego, że nie lubi się wysilać, no to również ma tendencję do szukania informacji, które potwierdzają nasze już istniejące przekonania. Więc jeśli na przykład w naszej głowie tkwi takie przekonanie, nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, to nasz mózg po prostu wyłapuje każdy, nawet najmniejszy błąd, jaki popełnimy, na potwierdzenie tej myśli. Więc w tej sytuacji po prostu ignoruje nasze sukcesy, no bo skoro w naszym mniemaniu nas na to nie stać, nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, inteligentni, nie wiem, pracowici, zaradni, no to musi nam pokazać na to dowody. Przykładem może być sytuacja, w której ktoś się obawia, że nie ma talentu do pisania. Kocha pisać, robi to, ale no każde jakieś potknięcie, jakiś błąd już po prostu daje mu powód do tego, żeby twierdzić, że się do tego nie nadaje. Mimo że spotyka się z pozytywnymi ocenami, opiniami, tak, ludzie chwalą te teksty, to jednak my to ignorujemy i utwierdzamy się w przekonaniu, że nie jesteśmy w tym wystarczająco dobrzy. Czyli krótko mówiąc, my szukamy potwierdzenia na to, co myślimy. Jeżeli myślimy dobrze, to szukamy potwierdzenia na te dobre myśli. Jeżeli myślimy źle, to również szukamy potwierdzenia na te złe myśli. No a w przypadku właśnie takiej niepewności, niskiego poczucia własnej wartości i tak dalej, mamy tendencję do tego, żeby jednak myśleć o sobie źle. I to właśnie między innymi blokuje nas w miejscu. No bo jak możemy na przykład osiągnąć coś, jeżeli uważamy już na wstępie, że my na to nie zasługujemy? Czasami jest też tak, że w naszej głowie toczy się taka walka, Taka kumulacja sprzecznych przekonań i pragnień, czyli mamy do czynienia z konfliktem wewnętrznym. Z jednej strony chcemy coś zrobić, chcemy coś zmienić, chcemy coś poprawić w naszym życiu, z drugiej jednak strony boimy się zaryzykować, bo boimy się utraty stabilizacji czy na przykład odrzucenia. I właśnie ten konflikt wewnętrzny często powoduje taki paraliż decyzyjny, więc stoimy w miejscu niepewni, czy podjęcie którejś z decyzji nie okaże się błędem. No i właśnie te sprzeczne sygnały, że z jednej strony chcemy, z drugiej nie chcemy, bo się boimy, no sprawiają, że trudno nam po prostu wybrać tą jedną spójną drogę, zgodną z nami. No i pojawia się pytanie, tak, które pragnienie jest silniejsze, które wygra, tak, czy przełamiemy ten strach i jednak spróbujemy coś zmienić, czy jednak zostaniemy przy tym starym. I również właśnie taka niepewność i taka stagnacja może prowadzić do innego zjawiska, czyli wyuczonej bezradności. Czasami tak bardzo oswajamy się z przekonaniem, że nasze działania do niczego nas nie doprowadzą, niczego nie zmienią, że w ogóle przestajemy próbować, tak, żyć według własnych zasad. Ale oczywiście to też nie bierze się znikąd, tak? To zjawisko powstaje, kiedy my wielokrotnie doświadczamy sytuacji, w której nasze działania, nasze wysiłki nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Wyobraźmy sobie na przykład taką sytuację, w której ktoś w dzieciństwie był cały czas krytykowany. No cokolwiek nie zrobił, zawsze było źle. No i niestety bardzo często takie schematy utrwalają się również w dorosłym życiu. Zaczynamy wierzyć, że nasze starania i tak nie przyniosą zmiany. No i skutkuje to brakiem motywacji, unikaniem podejmowania nowych wyzwań oraz takim poczuciem, że jesteśmy skazani na pewien los, tak? Zamiast aktywnie kształtować nasze życie. Warto jednak pamiętać, że wyuczona bezradność jest stanem, który można zmienić, a nie nieodwracalnym faktem. I każda, nawet najmniejsza próba przełamania właśnie tej bariery to jest krok ku życiu, które będzie bardziej zgodne z nami. No i teraz, jak przełamać te blokady, te nasze schematy myślowe, które po prostu trzymają nas w miejscu. Zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję, warto zrobić krok wstecz i zastanowić się, co sprawia nam radość w życiu, co daje nam satysfakcję, spełnienie, tak? Co jest dla nas ważne, jakimi wartościami chcemy się w życiu kierować. Czy gonimy za tym, co powinniśmy mieć, czy za tym, czego my faktycznie chcemy, tak? O czym marzymy. Bo być może to, co wymieniłam, wcale nie jest w zakresie naszych marzeń. Okej, może kiedyś, okej, może w jakimś tam stopniu, Ale to nie jest dla nas najważniejsze, przynajmniej nie na tym etapie życia. Więc tak naprawdę pierwszy krok to jest zadanie sobie właśnie tego pytania, czyli czego my chcemy tak naprawdę, abstrahując od wszelkich oczekiwań, właśnie tego, co słyszymy i widzimy dookoła, tylko czego my chcemy. Kiedy mamy taką jasność co do naszych wartości, to wtedy dużo łatwiej podejmować nam decyzje, które są zgodne z naszymi potrzebami, nawet jeśli odbiegają one właśnie od oczekiwań innych. Przestańmy się porównywać. I ja wiem, łatwiej powiedzieć niż zrobić, oczywiście, ale tak jest zawsze tak naprawdę, w każdym przypadku łatwiej jest o czymś mówić, łatwiej jest o czymś czytać, niż właśnie wprowadzić to w życie, no ale próbujemy, tak? O to chodzi, żeby próbować. Bo tak naprawdę w przypadku porównywania się z innymi to jest jedna z głównych przeszkód, żeby żyć tak jak chcemy i budować to poczucie własnej wartości. Zawsze znajdą się osoby, które wydają się być lepsze lub mają więcej, ale tak naprawdę patrząc na to obiektywnie, w kontekście naszego życia, najważniejsze to są te nasze sukcesy, nawet najdrobniejsze. I tutaj taką przydatną rzeczą, która może pomóc zacząć zauważać te sukcesy, no bo oczywiście może być też tak, że właśnie my ich w ogóle nie zauważamy, widzimy to, co złe, ale nie widzimy tego, co dobre, jest prowadzenie dziennika sukcesów, czyli po prostu zapisywanie wszystkiego, co udało nam się zrealizować. Zamiast gonić za tym cudzym obrazem, cudzym wyobrażeniem, skupmy się na sobie i nad tym, co w nas jest dobre i wartościowe. Bądźmy po prostu wierni sobie. I wydaje mi się, że to jest kolejna rzecz, kolejne takie przekonanie, które zrobiło nam dużą krzywdę, czyli że my mamy być dla wszystkich, ale nie dla siebie. I to spowodowało, że my właśnie postrzegamy jakby skupienie się na sobie jako coś złego, negatywnego, no nie? Jako bycie samolubnym i tak dalej. A to nie jest prawda, bo żeby żyć dobrze z innymi, musimy najpierw żyć dobrze z samym sobą. Kolejna rzecz. Pracujmy nad lękiem przed krytyką. Lęk przed tym, co inni sobie o nas pomyślą, jest naturalny. Są to takie nasze pierwotne instynkty, które próbują nas chronić. Natomiast musimy zdać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę najważniejsze to jest to, co my myślimy o sobie. Warto konfrontować się z rzeczywistością, tak? Bo my bardzo często hiperbolizujemy te skutki, chociażby mówiąc nie jakiejś sytuacji, w której nie chcemy uczestniczyć, nie chcąc czegoś robić, tak? No boimy się, że ktoś się obrazi, ktoś źle zareaguje na to, że my po prostu powiedzieliśmy nie, nie zrobię tego, nie chcę tego robić, nie mam czasu. Więc wolimy naginać gdzieś tam swoje granice, żeby zadowolić innych. Każdy krok, który my podejmujemy w stronę takiego szczerego wyrażania siebie, Buduje naszą pewność siebie i pokazuje nam, że opinie innych nie świadczą o naszej wartości. I idąc dalej, nauczmy się mówić nie i stawiać granice. Nie musimy, nie mamy takiego obowiązku, żeby zgadzać się na wszystko, czego od nas inni oczekują. Pamiętajmy, że nasze granice są ważne i warto nauczyć się je stawiać. Natomiast tutaj też myślę, że warto zaznaczyć, że też trzeba uważać, żeby jednak nie zacząć przeginać, no nie? Bo w każdej sytuacji można zacząć popadać w skrajności, a to też nie jest wskazane, tak? Chodzi o to, żeby to umieć wypośrodkować, bo jednak żyjemy w społeczeństwie, tworzymy relacje i również dla naszego dobra powinniśmy o te relacje dbać, tak? Nie na zasadzie, że nagle my stawiamy granice, nie mamy przestrzeni na nic, co dotyczy innych, ale chcielibyśmy na przykład, żeby inni tą przestrzeń dla nas mieli. Więc tutaj to powinno się odbywać jakby w takiej równowadze, tak? Natomiast no, warto zacząć, słuchajcie, jeżeli macie problem ze stawianiem granic i zawsze właśnie mówicie tak, mimo że myślicie nie, no to zacząć po prostu małymi krokami. Powiedzmy, że nie wiem, odmawiacie jakiegoś spotkania, odmawiacie zrobienia czegoś, na co akurat w danym momencie nie macie czasu i tak dalej. Po prostu takie małe rzeczy, które będą Was przybliżać do tego momentu, w którym faktycznie nie będziecie mieć tego poczucia winy. Wiadomo, każdy z nas był w tym miejscu i tak naprawdę czasami każdemu się zdarza. Wydaje mi się, że nawet jeżeli ktoś umie stawiać granice, to są takie sytuacje, w których przychodzi to trudniej niż w innych. Natomiast myślę, że każda taka próba przybliża nas do tego, co byśmy chcieli osiągnąć. Bo właśnie kolejna rzecz, no to takie małe kroki. I tak jak ja mówię o czy minimalizmie, wprowadzaniu zmian w naszym domu, tak pozbywaniu się zbędnych rzeczy. Małymi krokami do celu, tak? Nie musimy od razu, wiecie, robić jakiejś wielkiej rewolucji, zmieniać wszystkiego, odwracać do góry nogami, bo taka zmiana raczej przyniesie nam więcej szkody niż pożytku. My musimy się przyzwyczajać, tak? Bo to jest proces, ta zmiana wymaga cierpliwości i wymaga po prostu pracy, często wielomiesięcznej, a nawet i wieloletniej, bo to są rzeczy, które nie dzieją się z dnia na dzień. Przekonania my nosimy w sobie od lat, tak? Bardzo często od dzieciństwa, więc to się nie stanie z dnia na dzień, tylko dlatego, że my chcemy. No nie, musimy po prostu nad tym pracować. Musimy cały czas właśnie przesuwać tą poprzeczkę trochę dalej. Więc my musimy być po prostu w tym procesie wyrozumiali dla siebie. I nie oskarżać się, nie katować się, właśnie nie krytykować za to, że nie wiem, to już trwa miesiąc, dwa, trzy, a ja nadal mam problem, na przykład ze stawianiem granic albo z porównywaniem się z innymi. No i możesz mieć jeszcze trochę problem, nie? Więc jeżeli to będzie trwać nieskończoność i tak naprawdę nie będziecie widzieć takich realnych zmian i rezultatów, to jak najbardziej tutaj warto skorzystać z pomocy specjalisty, tak? Chociaż ja zdaję sobie sprawę z tego, że w naszym kraju to nie jest takie łatwo dostępne Zwłaszcza jeżeli ktoś nie zarabia, wiecie, jakichś zawrotnych sum, gdzie może wydawać na przykład paręset złotych czy 1000 złotych miesięcznie na terapię chociażby, tak? Więc po prostu też tak racjonalnie na to patrząc, wiele osób próbuje radzić sobie same, więc lepiej tak niż w ogóle. Natomiast jeżeli Wy macie taką możliwość i widzicie, że tych zmian nie ma, tak? Nie czujecie tego progresu, no to warto po prostu przełamać się, bo również i w tym przypadku to jest jakby kwestia tego, że my się musimy przełamać, żeby poprosić o pomoc i opowiedzieć obcej osobie o naszych problemach, tak? Natomiast no, czasami po prostu nie ma innego wyjścia. Podsumowując, aby zacząć żyć po swojemu, my musimy najpierw zrozumieć, co nas w ogóle ogranicza. Myślę, że to jest w ogóle takie ciągłe wychodzenie ze swojej strefy komfortu, że po prostu życie, w którym my kierujemy się tym, co dla nas jest ważne i nikogo oczywiście przy tym nie krzywdząc, tak? Jeszcze długo, długo będzie czymś, co nie zawsze spotyka się z aprobatą, bo nie tylko na nas, słuchajcie, działają te różne właśnie mechanizmy psychologiczne, ale też na innych ludzi, którzy są dookoła, tak? Tak samo jak nasz mózg próbuje znaleźć potwierdzenie na to, co my myślimy, tak samo i działa mózg innych ludzi, tak? I jeżeli ktoś uważa, że największą wartością jest na przykład wyjście za mąż i urodzenie dzieci, to dla niego, o ile nie chce jakby zmienić tego przekonania, to zawsze decyzja inna będzie zła, tak? I taka osoba nigdy nie pogodzi się z tym, że ktoś wybrał inaczej, na przykład brak związku i dzieci, tylko po prostu takie życie singielskie, bez żadnych zobowiązań. I są osoby, które są z tym okej, ale są też ludzie, którzy nigdy tego nie zaakceptują. Więc o ile my nie będziemy mieć takiego, wiecie, silnego fundamentu, a nawet jeśli myślę, to i tak od czasu do czasu doświadczymy czegoś, co właśnie wystawi nas na próbę i każe sprawdzić, czy pozostaniemy wierni sobie i swoim właśnie wartościom oraz przekonaniom. To jest generalnie taka nieustająca praca, bo jednak my otaczamy się ludźmi, którzy być może w ogóle nie zastanawiają się nad tym, tak po prostu żyją z dnia na dzień, nie interesuje ich taki temat właśnie nawet zmiany przekonań, czy nie mają w sobie takiej otwartości na innych, na inne zdanie, na inne poglądy, na inne spojrzenie na świat. My będziemy tych ludzi na swojej drodze napotykać, tak? I będziemy musieli uczyć się z nimi jakoś radzić. Ale uważam też, że każdy krok właśnie w kierunku tej autentyczności i pozostaniu wiernym samemu sobie, to jest już dla nas wielka wygrana. I co najważniejsze, to bardzo, bardzo Buduje naszą pewność siebie i zaufanie. My wiemy, że my możemy sobie ufać, no nie? Że tam byle kto nie jest w stanie zachwiać tym naszym fundamentem, który jest dla nas ważny. Okej. To by było na tyle. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, jak to wygląda w waszej sytuacji, jak to wygląda u was. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. No i co? No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.